Polskie Radio P I K.
Od dziś, proszę Państwa, z panią doktor będziemy nie tylko opowiadać ludzkim głosem o zwierzętach, ale także zwierzęta podpatrywać, prawda?
No to jest taka wymarzona dla mnie formuła, bo udaje mi się Państwa zaprosić do naszego świata, do naszej codzienności, do tych spotkań ze zwierzętami, które stały się tym przyczynkiem naszego zachwytu nad światem przyrody. Mam nadzieję, że i Państwu się to spodoba i staniecie się naszymi takimi stałymi gośćmi w ogrodzie.
Król Julian we własnej osobie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj tutaj takie spotkanie prezentowe z naszymi lemurami Katta. Dostały tutaj smakołyki, są bardzo, bardzo podekscytowane.
Zapraszamy, chodź, chodź, co my tu mamy? No.
Właśnie rozpakowują intensywnie torebeczki.
Nie.
Prezenty są zdrowe, prezenty są trafione, bo to ważne w okresie świąt.
Zapraszam, proszę. Smakują.
I stanowią hmm, bardzo ważny element.
Który to król Julian?
Pani redaktor, je pani właśnie z ręki sam król.
No proszę, ja to mam szczęście.
To jest y, Czesław.
<laughs>
Nasz król ma na imię Czesiu. Ma dwadzieścia jeden lat.
To dużo w przypadku lemurów.
Y, to dużo, to dużo, ale jak widać ma się bardzo dobrze, świetnie sobie radzi. Jest tutaj ojcem y, maluszków, Lotki, Zoi, Zorro.
No, skoczysz mi na głowę, czy nie?
A tu jeden z maluchów pokazuje, jak kocha smakołyki. Taki dzień, jaki dzisiaj tutaj mają nasze lemury, to że mogą od Państwa rozpakować tutaj te prezenty, mogą pobawić się.
Roz... Rozpakujmy kolejną torebkę.
<laughs> Rozpak- właśnie, to, to jest coś niesamowitego.
Co my tu mamy?
To jest tak zwane wzbogacenie, to jest enrichment, to jest coś, co zmienia codzienność naszych zwierzaków, czyli pozwala uporać się z nudą. Muszą się zastanowić, czy te torebki można podrzeć, czy to jest bezpieczne. Właśnie wybrały najlepszy smakołyk, czyli parowany ziemniaczek, co tutaj jeszcze w menu. Mamy i jarmuż, i sałatkę, i ogórek, banan, winogrona, seler, ale uwielbiają też na przykład por.
Ta. I marchew. Łatwo oswoić lemura?
To, co robimy w ogrodzie zoologicznym, nie nazywamy oswajaniem. Jest to współpraca ze zwierzakiem, jest to trening, czyli staramy się, żeby wszystkie umiejętności zwierząt były tymi umiejętnościami, które są niezbędne. One oczywiście przyzwyczajają się do obecności pielęgniarzy, przyzwyczajają się do naszych czynności codziennych, ale jest to na zasadzie wzajemnej nauki czynności, a nie takiego szkolenia, na pewno nie tresury. Jeżeli chodzi o takie codzienne rzeczy, to jest sprzątanie, to jest wymienianie tutaj podłoża, to jest zadawanie paszy. Z takich troszkę bardziej niezwykłych to jest ważenie lemurów, to jest gimnastyka na różnych specjalnych fizjoterapeutycznych przyrządach.
Czasami musimy tutaj naszego lemura obejrzeć. Wtedy prosimy właśnie, żeby stanął na dwóch nóżkach, żeby można było go osłuchać, żeby można było zobaczyć oczki, żeby można było obejrzeć pazurki, czyli ten trening musi być, ale on jest zawsze poparty pozytywnym wzmocnieniem, czyli zwierzak wykona jakąś czynność i dostanie od nas smakołyka. Lemury dają się trenować, o, wołamy się, wołamy, co my tu mamy w, w torebkach. Lemury jako taką, <laughs> jako taki smakołyk kochają rodzynki.
Wylądowało na...
Tak, zwierzaki się nawołują, znakują też gałęzie. W tej chwili tutaj odbywa się znakowanie gałązek, która jest najlepsza, która jest najważniejsza. Właśnie tak, na której wisi torebka. I przed chwilą tu była aferka o, o gałązkę z torebką, zostawianie śladu zapachowego właśnie z gruczołów.
No nie mam. Chodźcie, rozpakujemy kolejną. Pani doktor opowiada, opowiada.
<laughs> Pani redaktor, ta gałązka była już zajęta. <laughs> Ładnie tak grzebać w prezentach?
O, co my tu mamy?
Może pokażę, jak wygląda element takiego treningu. Powiedzmy, chcemy obejrzeć, czy wszystko jest dobrze w obrębie klatki piersiowej, w obrębie brzuszka. Nie wiemy, czy zwierzątko się nie obtarło, więc chcemy obejrzeć tak zwane podwozie i proszę bardzo, zwierzak staje, łapki podnosi do góry za to, że stoi. Tak, dostaje, dostaje nagrodę. Teraz załóżmy, że to jest waga.
A.
Poproszę, żeby tutaj nasz lemur wszedł na pieniek. Na pewno dzisiaj jest to bardziej stresująca sytuacja. O właśnie, tak to się odbywa, czyli nie jest to tresura, zwierzę musi samo chcieć wykonać czynność i oczywiście ta czynność jest nagradzana. A my dzięki temu możemy zobaczyć, czy te brzuszki tutaj nie mają żadnych ubytków sierści, czy ekipa nam się nie pokłóciła, nie pogryzła. O właśnie, tak. Są milusińskie, mają cudowny dotyk, wspaniałe łapki, piękne oczy, które no, na pewno dodają im urody. Ogon tutaj służy nie tylko do tego, żeby był cudowną ozdobą, no ale przede wszystkim pomaga zwierzakom zachować równowagę. Jak widać, wykonują tutaj akrobatyczne skoki i, i właśnie dzięki tym długim ogonom mogą zachować równowagę. Kończy się zawartość torebek. Wzbudzamy silne emocje. Lemury możemy oglądać przez cały czas. Co prawda zimą przez szybkę, latem są i tutaj widoczne w pomieszczeniu i są również widoczne na wybiegu.
Polskie Radio P I K.